Naukowcy przeanalizowali dane genetyczne miliona dwustu tysięcy osób. Cel był jeden – sprawdzić, czy dysleksja jest dziedziczna. Międzynarodowy zespół naukowców pod kierownictwem Hayley Mountford dokonał największej w historii analizy genetycznej dysleksji. Oto co odkrył. Badacze zidentyfikowali aż osiemdziesiąt regionów genomu połączonych z występowaniem trudności w czytaniu. trzydzieści sześć z nich we wcześniejszych badaniach było uznawanych za nieistotne, a aż trzynaście w ogóle nie było wiązane z dysleksją. Jaka jest rola zidentyfikowanych genów? Przede wszystkim pełnią one znaczącą rolę we wczesnym rozwoju mózgu. Poza tym dużo genów związanych z dysleksją jest również przez naukowców wiązanych z występowaniem A D H D, co może wyjaśniać, dlaczego te dwie przypadłości często idą ze sobą w parze. Nie potwierdzono za to w ogóle korelacji genetycznej z autyzmem. Okazało się również, że osoby chore na dysleksję dość często skarżyły się na ból ramion, szyi, a także dyskomfort przy chodzeniu. Możliwe, że tutaj również mamy do czynienia z jakimś genetycznym powiązaniem. Czy to oznacza, że dysleksja jest dziedziczna? Niekoniecznie. Naukowcy wskazują, że według ich symulacji zidentyfikowane przez nich fragmenty genomu odpowiadają za dwanaście do dwudziestu procent dziedziczności dysleksji. W dalszych eksperymentach planuje się sprawdzenie, jak dokładnie geny te wpływają na rozwój mózgu i czy faktycznie ma to związek z trudnościami w nauce czytania.